Na planecie Vraxion Prime, gdzie horyzont spowijały fioletowe mgły, a architektura lśniła szklanym chłodem, zebrała się Rada Galaktyczna. Przybyli wszyscy: ambasadorzy z gwiezdnych sektorów, generałowie z drapieżnych ras, delegaci ze światów pokrytych pustynią, oceanem, lodem i ogniem. Spotkanie miało charakter pokojowy, przynajmniej oficjalnie. W praktyce było to jednak widowisko dominacji technologicznej, kulturowej i militarnej. Wśród tego przepychu pojawiła się delegacja z Ziemi, nieliczna, cicha, niemal niezauważalna, złożona z kilku urzędników i tylko jednego żołnierza. To właśnie ten żołnierz, pułkownik Marlow, wywołał śmiech całej sali, kiedy rozpakował swoją broń. Nie lśniła, nie lewitowała, nie miała holograficznego rdzenia ani kwantowego rdzenia. To była po prostu maszyna z metalu, z ruchomych części, z ciężką lufą i magazynkiem pełnym naboi z łuskami. M240 Classic. Zabójczo prosty. Śmiech był ogólny, otwarty, nieco pogardliwy. Jeden z delegatów z rasy Urothen parsknął i powiedział z przekąsem: czy to zabytkowy eksponat? Może chcesz, byśmy urządzili ci muzeum? Ziemianie nic nie odpowiedzieli. Marlow złożył broń na kolanie, sprawdził taśmę amunicji, uruchomił mechanizm przeładowujący i tylko skinął głową. Demonstracja miała odbyć się o świcie, ale w jego oczach już wtedy było widać spokój człowieka, który nie musi nikogo przekonywać słowami. Świat znał wiele cywilizacji, które zbudowały swoją potęgę na technologii, ale mało która znała prawdziwe znaczenie słowa konflikt. Ludzie mieli zbroję z historii, nie z plazmy. A metal tej broni, mosiądz, stal, smar i ogień, mówił więcej niż jakiekolwiek przemówienie. Wtedy nikt jeszcze nie wiedział, że świt przyniesie więcej niż pokaz. Przyniesie dźwięk, którego galaktyka nie słyszała od wieków. Dźwięk, który miał zmienić doktryny, układy obronne i dumę wielu gatunków. Poranek na poligonie testowym był chłodny i przejrzysty. Słońce Vraxionu wynurzało się powoli zza gór pyłowych, barwiąc wszystko ciepłym pomarańczem. Poligon był uzbrojony w holograficzne cele i autonomiczne drony obserwacyjne zgodnie z protokołami Rady. Każdy test miał być czysto symulacyjny, bez ofiar, bez ryzyka, dla bezpieczeństwa delegatów i komfortu psychicznego. Ale Ziemianie nie chcieli hologramów. Ich warunek był prosty. Prawdziwy ogień, prawdziwe cele. Początkowo uznano to za dziwactwo. Zgoda została udzielona z lekką kpiną. Niech się pobawią swoimi starociami. Kiedy jednak Marlow dał znak i pierwszy karabin maszynowy zagrał swoją metalową symfonię, powietrze przecięła fala dźwięku tak potężna, że niektóre delikatniejsze urządzenia obserwacyjne wyłączyły się automatycznie. Puk był czysty, surowy, głośny jak grzmot bogów. Nabój po naboju, karabin siał śmierć z precyzją, jakiej nie znały automatyczne wieżyczki. Cel, wykonany z warstwowanego stopu ceramiki i tytanu, symulujący tarczę bojową rasy Raksari, eksplodował. Nie pękł, nie rozpadł się.
Po prostu zniknął w chmurze odłamków i dymu. Marlowe nie przestał strzelać. Przeładowywał z rytmem, jakby ćwiczył to tysiące razy. A tak właśnie było. Obserwatorzy najpierw się cofnęli, potem zaczęli kucać, a w końcu jeden po drugim zaczęli uciekać spod linii ognia, choć wiedzieli, że są bezpieczni. To nie była tylko siła, to było coś pierwotnego. Coś, co przemawiało nie do rozumu, lecz do instynktu przetrwania. Dźwięk łusek odbijających się od ziemi, zapach prochu, ryk rozgrzanego metalu. Ambasador Ailari straciła głos, jej translator zaciął się. Próbowała coś powiedzieć, ale jej oczy, szeroko otwarte, mówiły więcej niż tysiąc słów. Marlowe zatrzymał karabin. Wstał. W ciszy, która zapadła po tym, jak karabin przestał śpiewać, spojrzał na Radę i zapytał spokojnie: Chcecie, żebym pokazał wam wersję pokładową? Tego dnia nikt się już nie śmiał. Gdy echo ostatnich strzałów umilkło w dolinie poligonu, pozostała tylko gęsta cisza. Nie była to cisza wywołana spokojem, lecz czymś znacznie bardziej prymitywnym. Cisza wywołana szokiem, paraliżem i instynktownym poczuciem zagrożenia. Generał Trex z gatunku zbrojnych caradów, olbrzymi i dumni, odsunął się krok w tył, mimowolnie. Jego sześć oczu migało nerwowo. Nawet on, który widział płonące kontynenty, nie potrafił zrozumieć tego, co właśnie zobaczył. Człowieka z prostym, mechanicznym urządzeniem, który zniszczył symulowane pole bitwy szybciej niż jakikolwiek wojenny komputer. Delegaci zebrani wokół poligonu nie wiedzieli, co powiedzieć. Nie było to zgodne z żadną znaną taktyką. Gdzie były sygnały ostrzegawcze? Gdzie były systemy precyzyjnego namierzania? Gdzie były chłodne, cyfrowe rozkazy? Tego wszystkiego brakowało. A jednak destrukcja była absolutna. Co więcej, była ludzka, osobista. Każdy strzał był wyborem, a nie tylko wynikiem algorytmu. Wielki inżynier Xelor z planety Myrven, istota zbudowana z płynnych kryształów i logiki, przemówił jako pierwszy, a jego słowa brzmiały, jakby trzeszczały w powietrzu. To nie jest broń, to nie jest technologia. To historia uwięziona w stalowym krzyku. Niektórzy popatrzyli na niego z niedowierzaniem, ale nikt nie zaprzeczył. Marlowe, wciąż milczący, wyjął pustą łuskę z ziemi i podniósł ją w palcach. Trzymał ją w górze przez chwilę, pozwalając, by światło słoneczne odbiło się od wypolerowanego mosiądzu. Wtedy odezwał się z cichym, zmęczonym głosem. To nie jest tylko broń, to przypomnienie. O nas, o naszych błędach i o tym, że my, ludzie, nie potrzebujemy cudów, żeby przetrwać. Wystarczy, że będziemy zdesperowani.
Tego dnia Galaktyczna Rada zaczęła rozumieć, że ich definicja konfliktu była oparta na zimnej kalkulacji. Ludzkość, wbrew technologii, wbrew wszystkim przewidywaniom, przyniosła coś, czego galaktyka zapomniała. Wolę walki, która nie opierała się na przewadze technologicznej, ale na czymś o wiele bardziej niebezpiecznym, na determinacji. Wieczorne przyjęcie, które miało celebrować kulturalną wymianę między Ziemią a resztą Rady, miało teraz zupełnie inną atmosferę. Wcześniej planowano muzykę z różnych światów, wymianę darów, przemowy pełne kurtuazji. Teraz zaś panowała dusząca, napięta cisza. Na sali, wypełnionej egzotycznymi zapachami i barwnymi światłami, spojrzenia uciekały, rozmowy milkły, gdy tylko Marlow wchodził. Nie było już kpin, nie było już komentarzy o prymitywnych ludziach. Jeden z wysokich, szkarłatnych przedstawicieli z układu Syrhan, znany z arogancji wobec wszystkich ras nienależących do pierwszej rady, postanowił przełamać napięcie. Wzniósł kielich i zakpił, pół żartem. Czy wasze karabiny mają też funkcję robienia kawy? Może te pociski to tylko efekt specjalny? Kilka osób nerwowo zachichotało, ale Marlow tylko podszedł do niego i spojrzał prosto w oczy. Nie wrogo, nie groźnie, lecz tak, jakby widział przez niego przeszłość, przyszłość i każdą decyzję, która mogła skończyć się tragicznie. Nie, odpowiedział spokojnie, ale ten karabin potrafi uciszyć planety i czasem właśnie tyle wystarczy. Słowa te uderzyły w salę jak lodowaty podmuch. Nawet najpotężniejsze rasy, ci, którzy zarządzali flotami i skolonizowali setki światów, poczuli zimno w karku, bo zrozumieli, że nie mają do czynienia z prymitywną rasą, lecz z cywilizacją, która przeżyła własne apokalipsy, spaliła miasta i wciąż wracała silniejsza. Ludzie nie byli rozwinięci w tradycyjnym sensie, byli wytrzymali, byli uparci i nosili swoją brutalną historię w genach, nie w książkach. Tej nocy ambasadorowie zaczęli przesyłać wiadomości do swoich planet. Wiadomości pełne ostrzeżeń, a nie kpiny. Raporty z poligonu, dane balistyczne, nagrania z demonstracji, wszystko przesyłano z oznaczeniem najwyższej klasyfikacji. Jedna z wiadomości była szczególnie krótka. Wysłana z planety Zarkai do floty wewnętrznej. Zawierała tylko trzy słowa. Nie prowokować ludzi. I tak oto śmiech zamienił się w milczenie, a pogarda w ostrożność. Ziemia nie potrzebowała tytanowych flot ani splątanych napędów czasoprzestrzennych. Miała historię, której echo wciąż brzmiało zbyt głośno, by galaktyka mogła ją ignorować. Nazajutrz sala główna Galaktycznej Rady nie przypominała już miejsca dla dyplomacji i protokołów.
Nie było śmiechów, nie było prezentacji pełnych pogardy wobec Ziemi. Był tylko zamęt. Przypominało to bardziej centrum dowodzenia przed spodziewanym kataklizmem niż zgromadzenie pokojowe. Niektórzy delegaci nie przyszli wcale. Ci, którzy dzień wcześniej najgłośniej kpili z ludzi, teraz niespodziewanie wezwani zostali do pilnych spraw rodzinnych na swoich planetach. Ale ci, którzy przybyli, mieli wyraz niepokoju w oczach, który zdradzał więcej niż jakiekolwiek słowa. Na środku stał stół, a na nim ludzka broń. Stara, jak na galaktyczne standardy, ale nienaruszona, groźna, ciężka. Ich analityczne urządzenia nie potrafiły jej złamać. Wciąż była dla nich zagadką brak podłączenia do sieci, żadnych czujników synchronizacji, tylko sprężyny, dźwignie, metal, proch i intencja. A mimo to broń ta okazała się skuteczniejsza niż najnowsze systemy energetyczne floty Wran. Przewodniczący Elreth, istota o płynnym szafirowym ciele i pokryta runami starej mądrości z układu Kaldras, nachylił się nad bronią i zapytał drżącym głosem: czy to naprawdę coś, czym walczycie? Na poważnie? Marlowe, stojący obok w swoim zużytym mundurze, odpowiedział tylko: nie chodzi o broń. Chodzi o człowieka, który ją trzyma. To zdanie przeszło przez salę jak grzmot. Wszystkie istoty, które wcześniej postrzegały ludzi jako nowicjuszy galaktycznych, zaczęły rozumieć. Ich siła nie leżała w technologii, leżała w ich duszy. W tym, że z popiołów i błota potrafili stworzyć wolę przetrwania tak silną, że stawała się bronią. I że kiedy walczyli, naprawdę walczyli, nie było w nich ani pół kropli współczucia, jeżeli oznaczało to ocalenie tych, których kochali. W tym momencie cała sala zamarła. Na wielkim ekranie komunikacyjnym pojawiła się transmisja. W strefie neutralnej jeden z pirackiego kolektywu próbował wymusić kapitulację ziemskiej stacji górniczej na księżycu Taranis Twerth. Po stronie ludzi stali tylko czterej górnicy i jeden stary karabin maszynowy z czasów trzeciego wielkiego konfliktu. Gdy kamera ukazała strumień ognia, który zalał całą linię natarcia piratów i rozszarpał opancerzone skafandry w ciągu 7 sekund, cisza w sali była absolutna. Cokolwiek sądzili wcześniej, teraz wiedzieli jedno: nie ma nic bardziej niepokojącego niż człowiek, który wie, że jego broń działa i który nie zawaha się jej użyć. Kilka godzin później wszystkie kanały dyplomatyczne eksplodowały aktywnością. Ambasadorowie dzwonili do siebie w panice, tworząc w cieniu zupełnie nową strukturę władzy. Nazywano to później potajemnie koalicją tarczy. Składała się z tych ras, które do tej pory uważały Ziemię za planetę niegodną poważnego traktowania. Teraz, przez jeden dzień, przez jedno starcie i przez widok zwykłego karabinu maszynowego siejącego chaos, zaczęli reorganizować całe swoje doktryny wojskowe.
W tajnych salach Senatu Arktycznego Xhord, gdzie milczenie jest formą języka, zapadła decyzja, że ich okręty nie będą już patrolować granic z Ziemią. Na planecie Dirzeth anulowano program rozbrojenia lokalnych sił, tylko po to, by móc naśladować model ziemskiego przygotowania na wszystko. Nawet dumny imperator floty Zentar z planety Horath ogłosił w prywatnym kręgu, że każda jednostka jego elitarnej straży musi przejść szkolenie z ludzką bronią. W ich oczach nie była to już przestarzała broń. Była to archetypiczna definicja śmierci. W tym samym czasie Marlowe został zaproszony na spotkanie wysokiego szczebla z Radą Bezpieczeństwa Galaktycznego. Nie przyszedł w mundurze. Przyszedł w flanelowej koszuli i butach roboczych. Usiadł po drugiej stronie stołu od istot, które jeszcze wczoraj uważały go za słabego, nieistotnego, nic nieznaczącego. Teraz nie śmieli mu spojrzeć w oczy. Gdy poproszono go o wskazówki dotyczące współpracy wojskowej z rasą ludzką, odpowiedział tylko: Jesteśmy gotowi współpracować, dopóki nie każecie nam znów walczyć. To nie była groźba, to była przestroga. I była tak prawdziwa, że nikt nie zareagował śmiechem. W ciągu 2 dni galaktyczna percepcja ludzi zmieniła się radykalnie. Z prymitywnej rasy stali się symbolem siły. Nie przez pokaz nowoczesnych cudów technologicznych, ale przez jedno, brutalne, niesamowite narzędzie, które strzelało kulami zamiast światłem i które w rękach człowieka potrafiło sprawić, że galaktyka zaczęła się bać. Gdy Marlowe opuścił salę rady, korytarze stacji orbitalnej wydawały się inne, jakby wszystko wokół niego nabrało nowej grawitacji. Przechodząc przez marmurowe pasaże i przeźroczyste kopuły obserwacyjne, obserwowany był nie jak gość, nie jak delegat, ale jak coś znacznie starszego, bardziej pierwotnego. Oficerowie Zentrów zniżali wzrok. Służby porządkowe klanu Tyr na moment zamierały w ruchu, jakby instynktownie czując, że obok przechodzi ktoś, kto przekracza granice znanych im reguł wojny. On nie wymagał eskorty, nie potrzebował ochrony, a jednak nikt nie miał odwagi podejść. W holu strategicznym, pod gigantycznym hologramem przedstawiającym mapę znanego wszechświata, czekali na niego przedstawiciele 8 najważniejszych frakcji galaktycznych. Wczoraj śmiali się z jego obecności. Dziś prosili o spotkanie. Mimo różnic gatunkowych, różnic w formie, barwie skóry, sposobie komunikacji, łączył ich wspólny wyraz w oczach – niepokój. I nie był to strach przed przemocą, ale przed tym, co ich analityczne umysły nazywały nielogiczną determinacją ludzi. Jesteście nieprzewidywalni, rzekł ambasador LZR, istota złożona z płynnych kryształów. Budujecie broń, która nie opiera się na żadnej znanej technologii, a mimo to pokonujecie nasze systemy defensywne.
Marlow usiadł powoli i spojrzał na każdego z nich. Bo nie budujemy broni, by błyszczała, powiedział. Budujemy ją, by działała, gdy świat przestaje być racjonalny. W ciszy, która nastała, galaktyczne potęgi zrozumiały coś jeszcze. Człowiek nie zawsze potrzebuje przewagi liczebnej, przewagi technologicznej, czy nawet przewagi moralnej. Czasem wystarczy jeden człowiek, który nie cofnie się i jedno urządzenie, które nigdy się nie zatnie. W pałacu w Raxor, położonym w górnych atmosferach gazowego giganta Vethun, cesarz Zeramak Trek wrzeszczał z wściekłości. Głosy jego doradców milknęły jeden po drugim, a powietrze w sali tronowej wypełniał gorzki zapach stopionych kabli i palonych pergaminów. Efekty jego furii. Był dumnym władcą, potomkiem 10 pokoleń zdobywców galaktyki. Nigdy nie przypuszczał, że całą jego flotę odwodową rozbije karabin maszynowy z epoki, którą uważał za prehistorię militariów. Jak to możliwe? Ryknął. Jakim cudem śmiertelna rasa, której nawet nie wpisaliśmy do rejestru wojennych zagrożeń, pokonała naszych krążowników zaledwie kilkoma karabinami z obrotową lufą? Nikt nie odpowiedział, bo nikt nie miał odpowiedzi. Nawet jego najwyższy strateg, generał Kurwal, opuścił oczy i unikał kontaktu wzrokowego. W ich systemach taktycznych nie istniał algorytm, który przewidywałby masowy atak fizycznych pocisków. Ich tarcze, stworzone do pochłaniania energii plazmowej, zostały przebite jak papier przez stalowe kule. Ich jednostki, trenowane w cybernetycznej dyscyplinie, pogubiły się w chaosie nieprzewidywalnej ludzkiej taktyki. W końcu, zrezygnowany, imperator usiadł w swojej tytanowej koronie i spojrzał w przestrzeń. Po raz pierwszy od dekad jego rasa nie miała odpowiedzi. Wszystko, co wiedzieli o wojnie, przestało mieć znaczenie w chwili, gdy starzy ludzie ze starej ziemi, z własnoręcznie naoliwionymi karabinami, pokazali im, co oznacza zdesperowana walka o wszystko. Gdy zapadła noc nad Vethunem, rozkazał wycofać swoje okręty z ziemskich granic. I jeszcze jedno. Nigdy więcej nie śmiejcie się z ludzi, powiedział cicho, bo oni nie śmieją się, kiedy walczą, a to czyni ich groźniejszymi niż wszystko, z czym mieliśmy do czynienia. I tak w sercu imperium pękła pierwsza szczelina dumy. Szczelina, która z czasem miała rozsadzić całą konstrukcję galaktycznej pychy. A wszystko zaczęło się od jednego człowieka i jego maszyny do strzelania. W pobliżu rubieży sektora Orel 9 na pokładzie stacji obserwacyjnej Ksyrhith, gdzie od dekad rejestrowano i katalogowano każdy przejaw znanych form agresji międzygatunkowej, zapisano nowy dźwięk. Dźwięk, który nie miał odpowiednika w żadnym banku danych, ani w żadnym archiwum dźwiękowym Rady Galaktycznej. Nie była to eksplozja jonowa, nie był to pisk laserów ani zgrzyt plazmowych ogniw. Był to mechaniczny chrzęst pasów amunicyjnych przesuwających się z diabelską rytmiką przez lufę Browninga M2.
A potem huk. Seryjny, brutalny, nieokrzesany huk. Taki, który nie roznosił się echem przez próżnię, ale przenikał psychikę każdego istoty, która go słyszała wcześniej przez komunikację taktyczną. Tego dnia dowódcy okrętów wojennych traktu Kthal, znani ze swojej bezwzględnej dyscypliny, przerwali transmisję bojową i rozkazali swoim załogom wycofać się, nie podając powodu. W późniejszych raportach nie było danych o stratach, nie było danych o przeciwniku, nie było szczegółów. W polu przyczyna odwrotu wpisano jedno słowo: hałas. Dla istot, które znały tylko elegancję fal plazmy i energii, brutalność fizycznego ognia broni palnej była jak powrót do mrocznego, przedcywilizacyjnego koszmaru. Gdy później jeden z techników naprawczych stacji Xirhith odtworzył nagranie dla starszego inżyniera akustycznego z rasy Equard, ten osunął się w ciszy, a potem zapytał z przerażeniem: ilu ludzi to zrobiło? Odpowiedź była spokojna. Jeden. Tylko jeden. I wtedy zrozumieli, nie chodziło już o broń. Chodziło o pamięć. Dźwięk ten osiadał głęboko w neuronach, pozostawał w snach, szeptał z zapomnianych rejonów umysłu, że oto pojawiło się coś, czego galaktyka nie była gotowa wytłumaczyć ani zatrzymać. Ludzki karabin maszynowy nie był już bronią. Był legendą, która rozpoczęła nową erę. Na ziemi, w opustoszałej hali hangarowej, gdzieś na południowym skraju Apalachów, sierżant Miles siedział samotnie na skrzyni z amunicją. Miał siwe włosy, dłonie popękane od smaru i prochu, a przed sobą stary karabin Browning M2, rozłożony na części do czyszczenia. Po niedawnych wydarzeniach w sektorze Sorian, gdzie jego broń zatrzymała całą flotę inwazyjną, został zaproszony do Rady Obrony Ziemi, nagrodzony, uhonorowany i poproszony o wygłoszenie przemówienia. Odmówił. Zamiast tego wrócił tutaj, do ciszy, gdzie wszystko się zaczęło. W przestrzeni Imperium Galaktyczne przestało istnieć jako jednolity byt. Zamiast jednego centrum władzy powstały strefy niepokoju, napięcia i respektu. Nowe doktryny wojenne omawiały ludzką koncepcję przetrwania za wszelką cenę jako model taktyczny. Na planecie Trakar zbudowano muzeum poświęcone erze przebudzenia, którego centralnym eksponatem był odwzorowany dźwięk strzałów z M2. Mówiono o nim z lękiem, ale i fascynacją, jak o czymś, co nie powinno istnieć, a jednak istnieje. I przypomina, że kiedy wszystko zawiedzie, człowiek nie sięga po najnowsze, tylko po to, co działa. Tymczasem Miles wyjął szczotkę i delikatnie czyścił gwint. Nie spieszył się. Wiedział, że następnym razem, gdy galaktyka znów zapomni, czym naprawdę jest człowiek, będzie gotowy. I nie potrzebował nowych technologii, nie potrzebował chwały. Potrzebował tylko sprawnego zamka, dobrej amunicji i powodu. Na ścianie wisiała tablica z wyrytym napisem, który sam sobie kiedyś wyszeptał po pierwszej bitwie. Nie jesteśmy starzy, jesteśmy wieczni i wiemy, jak walczyć. I wtedy nastała cisza, ale nie była to cisza pokoju. To była cisza przed kolejnym strzałem.